Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie po tytule, gramy w rankingowe. No i mam zamiar wbić złoto 1, tylko widzicie, już zostały tylko 3 dni i 22 godziny do końca tego sezonu, więc no zobaczymy, czy się uda nam wbić, chociaż te mityczny bym chciał wbić, jeden. Ale widzowie, pamiętacie, jak każdy miał 5 legendarnych stardropów za darmo? No to ja tam też trafiłem tego psa i jeszcze jakieś dwa skiny i dwa star powery. Ale no, ten Rufus najlepszy chyba dla mnie. No to ja już nie przedłużam i zaczynamy rundę. Dobra, już zaczęliśmy rundę i tam nie. Tam Cancelo jakiś jest w tej przeciwnej drużynie, więc zobaczymy, czy to będzie taki Cancelo. Czy będzie grał jak Cancelo? Czy nie wiem, jak on gra. Dobra, dobra, dobra. Ej, graj, graj tu. Jestem. Podaj mi. Podaj, nie dam ci strzelić. Dzięki. O. Widzicie widzowie, jak ja jestem. Muszę sam strzelić. I. Ktoś tu jest. Ojej, oj. Ale dobra, ej, z nimi się łatwo gra, chciałam powiedzieć. No i dawaj, Kiełek. No dobra, koletkę już załatwił, ale... O, i strzelił, no i dobrze. Już chyba mamy srebro 2, jeszcze nie. Ale przy okazji sobie misję robimy, więc fajnie, nie? No i kolejna runda, jak to tak będzie szło tak szybko, będziemy też wygrywać, to naprawdę fajnie. Tam może Frank, mam nadzieję, że on jest botem. Nie? Tam, o, gdzieś on tam jest. I widzowie, mam do was prośbę. Zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę te filmy już moje, nie wiem, nawet ledwo te dwie łapki, jedną mają, nie? Tak ledwo. A tu no, bym chciała, by było więcej, tak? Żeby to się jakoś fajnie wbijało. Dobra, dobra, no nie, ale czemu tu oni tak, no co ten Surge zrobił? Skoczył tak i nie mógł na kogoś skoczyć jakby, nie wiem. Jest, dobra, dobra. Zabieram, zabieram, zabieram. Pyk, pyk. Nie ma, nie, dobra, ale ty to kolcik weźmiesz, przejmiesz to. I dobra, teraz ty jesteś od zbierania klejnotów, że tak powiem. Dobra, pyk, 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 pyk i nara.
A jeszcze mamy 9, jeszcze jeden klejnot. O, dobra, już mamy, ale nie wiem, czy się uda nam tu teraz za pierwszym razem wygrać. Bo jedną osobę załatwią, no to już możemy to, w sensie, no już nie będziemy dalej grać. O, w sensie dalej grać. Jeszcze nie będzie pewna taka wygrana, ale nie! Nie wygrywamy! Jeju! Dobra, ty masz 9 klejnotów, to ty dobrze, że masz tyle. Dobra, ja załatwię tego. Pyk. Pyk. I dobra, wygrana jest. Fajnie, no. I mamy teraz Stardropa rankingowego. Coś chce do mnie do znajomych, ale ja go nie znam, więc nie. Dobra, zaakceptuję zaproszenie kolegi, tylko o, odbiorę. I teraz rankingowy. Mamy spray, ok. No dobra, zaczynamy grę. No i dobra, widzowie, gramy. O nie, ja nie gram rankingowych. No nie, co ja zrobiłem? Ale dobra, zaraz damy rankingowe. Tylko zakończę tą rundę, więc zastopuję nagrywanie. No i dobra, widzowie, ja już powróciłem, zagrałem tam z kolegą. Nie mogłem grać rankingowych, tylko zagrałem tam chyba, nie wiem, z 3 rundy, nie wiem, jakieś tam opucharki. No i takie życie, nie? Dobra, teraz mamy knockout, więc raczej to powinniśmy wygrać, bo ja mam fajnego Dynamike'a. Czemu ja mam w ogóle 9000 HP? Mi się wydawało, że Dynamike zawsze ma tak mało, a nie jakoś zaraz 10 tysięcy będzie miał. No i dobra, już jak, nie pamiętam jak się nazywa, no Ems, no Ems już nie żyje i tylko Edgar nam został. Jest prosta runda do wygrania i chyba zaraz będzie ten srebro 2, no musi być, nie? Dobra, czekajcie, tutaj pyk, a to ja cię, o, i proszę. Było trzeba nie skakać, a teraz będziesz żałował. No i patrzcie, widzowie, no to łatwo tak grać, nie? No i tam Colt się śmieje. A nie, sorry, my już jesteśmy po srebro dwójce, nie? No i czekajcie, kolega chce grać, ale nie, bo ja teraz gram rankingowe, więc ja teraz grać nie mogę.
No i widzowie, gramy Dynamike'iem. W ogóle nie wiem, ja chyba teraz zastopowałem nagranie. Nie wiem, ale no, gramy, tak? Dobra, nagranie leci, całe szczęście. Leci. I okej, tutaj nie wiem, kto to jest. Chyba ośmiobitowiec. Dobra, chodźcie, pyk. Ja sobie koletkę o tako, pyk i nie ma. Dobra, teraz tą Jessie muszę jakoś. Nie! No, szybko, Edgar, rób tam, przecież Edgar to on chyba wszystkich powinien robić tutaj, nie? Z, nie wiem, jednym paluszkiem powinien to robić. Dobra, pyk, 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 pyk. No nie! Ale czemu my musimy zawsze przegrywać? Jeju, naprawdę ja już, widzowie, tutaj grać nie lubię, nie? Brawl Stars chyba. Bo tutaj ja zawsze trafiam na jakichś graczy, którzy musi chyba się nie chce grać. No. No. Czemu ja tu sam jestem? A tam, nie wiem, Edgar, chyba tu Edgara to w ogóle nie ma. Nie wiem, nie gra, nie? No i fajnie, koletka sobie. No i idź se rozwal. Safe. Ach, jakie piękne to jest. Normalnie. No dobra, widzowie, rozpoczynamy kolejną rundę. Tylko że pewnie będzie przegrana, no bo jak to wygrywać? No a ja chcę już naprawdę mieć z głowy ich te srebro i chcę mieć złoto. Chyba po tym odcinku wbiję te złoto, bo ja nie wiem, czy mi się uda w ogóle coś tu więcej wbić. Dobra, nie, nie, nie. O, dobra, ja, no i dawaj, dobra, dobra, dobra. Pyk. I. Jest, pierwsza, ale pierwsza runda wygrana. Knockout to chyba najlepsza runda, tak szczerze, nie? Dobra, to ktoś tu jest. Piper. No, chodź, chodź, chodź. Ajajaj. Nie! No nie, co tu się dzieje, widzowie? Dobra, Ems. No i okej. No czemu ta szelka ze skład Buster Shelly chyba... No nie! Czemu ona Piper nie załatwiła? Nie wiem, ja widzowie, już nie wiem.
No, no dawaj, Ems. No jeju. To chyba Edgar na ulcie, no. A jak fajnie, nie? Jakby nie wiedziała ta osoba, że Ems jest na daleko. Nie? Dobra, czekajcie. Tu jest Edgar, który za... O, pyk. No to ja tak zrobię. Pyk, pyk. Co, Edgar jest lepszy ode mnie? Nie, jakoś. Ale od tamtych tak. No dawajcie, no jeju. Ja wam tego Edgara już załatwiłem. Tylko musiałem zginąć, nie? No bo nikt mi nie pomoże nigdy. No i czy teraz wielki finał? Czy uda im się? Nie. Nie uda. Piperka na nich za dobra jest. Dobra, no i strzelaj! No jeju. Dobra, w końcu coś strzeliła, nie? No i dobra, widzowie, przechodzimy do kolejnej rundy i tak, ja gram Dynamike'iem, bo Dynamike jest spoko. Jeszcze z tym gadżetem, tylko jakby inni gracze byli spoko. Dobra, czekajcie, czekajcie, nie. No nie! No nie, no co ja robię? Tylko że tutaj, nie wiem, Tatara. Czemu ja trafiam na jakichś takich graczy, którzy, nie wiem, chyba się im grać nie chce i tyle. Jest, dobra, dobra, dawaj, dawaj. Jest, nie żyją. Nie, jeszcze żyją, jakim cudem? Dobra, no ale czemu oni nic nie robią, widzowie, czemu? Ja nie wiem. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. No chodź tu, Sandy. A, tu jest Leon, nie? Fajnie. Fajnie się tak zapowiada, nie? No i Edgar, dawajcie od dwóch stron, tych dwóch załatwcie, sobie klejnoty weźcie, ale po co? Nie? O i dobra, dobra, a uciekaj, uciekaj, Edgar. Dobra, biorę, biorę, biorę. Ulta mam i go zaraz będę musiał rzucić. Jestem chyba do tego zmuszony. Dobra, wygrywamy, jest. Jest, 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 jest. Pyk i pyk rzucamy. Dobra, wygrana, super.
No i dobra, widzowie, przechodzimy do kolejnej znowu rundy i dajcie znać, czy wolicie filmy takie dłuższe, ale to może w społeczności to zrobię, takie dłuższe czy takie krótsze. Takie krótsze to 13 minut, coś takiego, czy takie dłuższe, nie wiem, 20, 30 nawet, 2 dajmy, nie, 32 minuty. Tak dajcie znać, bo ja nie wiem, ja chyba wolę te dłuższe, tylko wtedy też montowanie, nie? Nie jest dla mnie kolorowe. Dobra, wygrana. Ktoś mnie w ogóle ogląda, pewnie ten kolega. On cały czas mnie też zapraszał, ale ja w rankingowych, no nie da się chyba. Ja próbowałem z nim grać, ale on chyba też nie chciał. W sensie nie mogłem w ogóle, nie? Więc sobie poza odcinkiem pogram z nim. No nie, ja zostałem sam na trzech. No nie. Dobra, przegram, ale mam ulta na kolejną rundę, to na to chyba taką już naprawdę rozstrzygającą, kto wygra. I okej, rzucamy, rzucamy, nie, nie, nie. Ja nie chcę tego przegrać, ale Leon odpuścił, nie? Przecież ja już bym nie dał rady go bić. Dobra, pomogę, pomogę. Leona chcę już dobić. No czemu ja tu... Czemu ta Melody już nie wiem. Taka już przegrała, ale jest! Mamy 2 na 1. Robimy to. Dobra, i pyk! I wygrana, widzowie. Jest. Kolejna, nie? Wygrana. Fajnie, fajnie. No i dobra, widzowie, kolejna runda, zadyma. I ja na zadymę znowu wybrałem Dynamike'a, a dlatego, że teraz mi nim dobrze idzie grać. No, więc fajnie. W ogóle, widzowie, teraz jak to nagrywam, to wbiłem 17 tysięcy subskrypcji 900, więc no lecimy do końca roku, chcę wbić 20 tysięcy subskrypcji i myślę, że się uda nawet trochę więcej wbić. Ale no takie 20 już bym chciał. Pamiętam, jak w ogóle kiedyś chciałem, tak mi zależało na 1000 subskrypcji, a teraz już mam więcej niż 10 tysięcy, nie? Więc no, naprawdę. Wtedy bym się nigdy nie spodziewał, widzowie, że ja w ogóle kiedyś będę miał tyle subskrypcji, nie? Jakby ktoś mi to powiedział, to sobie myślę, że to dzisiaj jest 1 kwietnia, prima aprilis. Dobra, dobra, dobra. I nie, nie wyszło mi, ja chciałem tego, Edgara. Nie, Ajajaj, przegrywamy. 1-0, bo ja chciałem na niego zużyć ten gadżet. O! Nie, gdzie ja to... A nie, dobra, trochę odepchnąłem Franka. I pyk, rzucamy.
No nie. To jeszcze chyba będzie przegrana runda. Nie, jednak nie. Jeszcze nie będzie. Jeszcze to nie jest pewne. No, nie. Czekaj. Pyk. Pyk, nie. No, ale czemu mi tam nikt nie pomógł? Czemu wszyscy od razu nie żyją? Nie wiem, widzowie, czemu. Nie wiem, naprawdę, ja nie wiem. No wybij to El Primo, no. Brawo. Naprawdę brawo. No dobra, przegrana. Dobra, widzę. A nie. Mecz został przerwany, bo ktoś się chyba odłączył. No dobra, widzowie, nokaucik. Ja oczywiście Dynamike i zaczynamy rundę. No dobra, tak się prezentuje skład przeciwnej drużyny. Jest ten Brock, Lola i Bo. A taki nasz Mandy, ten Dynamike i Edgar. Ej, mi się wydaje... Nie, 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 nie. Lola tylko nie ma. Nie, a i Mandy chyba nie ma skina. W sensie myślałem, że tu każdy gracz, każda postać ma tutaj skina, nie? Każdy gra ze skinem jakby, nie? Dobra, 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 obijamy Lolę. I teraz... Nie, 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 nie. Pyk, pyk i tak o porobiłem. Jeszcze jakby ktoś tam był i by mógł dobić. No nie wiem. Im się grać chyba nie chce. Tak jak wcześniej mówiłem. Nie, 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 nie. No nie! No wszędzie są te jakieś pułapki, naprawdę. No i nie, i Edgara sobie załatwili, nie? Bo Edgar sobie do nich skoczył, a oni pyk, pyk i nie ma Edgara. No czemu jak teraz mogę zaraz bić? No dobra, widzowie, kolejna runda, tylko że już no tutaj jest napad, więc wziąłem Amber, bo ja Dynamike'iem tutaj zazwyczaj no grać nie umiem na napadzie, nie? Na tym banku. Dlatego też wziąłem Amber. No i widzicie, ja nie lubię tego napadu. Ja nie lubię zbiorów klejnotów, no bo widzicie, jak ja tu gram, nie? No i teraz Spike, dawaj, dawaj. No dawaj tą Jessie. Jest. No i chodź, chodź, idziemy, idziemy. Dobra, tam już rozwala ktoś i to był akurat Dynamike. Nie, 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 nie. No czemu tu was trzech na mnie? Nie, myślałem, że jeszcze ucieknę, nie? Tak dla tej trójki, ale ty chodź, Spike. Ty nie stój na tej jakiejś obronie czy coś. No i dlatego jak tyle osób też stoi na obronie, to ciężko jest wygrać, nie? Tutaj w ogóle coś.
Dobra. Dobra, Dynamike, rozwalasz. O, przeżyłem. To ja też pomogę. Fajnie wszystko. I rozwalamy, rozwalamy. Dynamike, ty sobie też tutaj na spokojnie. Tutaj dobra, Spike, stoisz na tej obronie, co stój już, jak masz, jak tak chcesz. Tam Dynamike jest? A nie, on tutaj, tam nie przeżył. Dobra, ja tu trochę pomogę. O, lecisz, lecisz, Dynamike, z tą bombą. Tak, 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 tak. I tam rozwalasz. No i Dynamike się tam rozwala. Fajnie, fajnie, fajnie bank się rozwala, nie? No 1% jest wygrana. Super, super, w końcu. A, już widzę. Ja myślałem, że ja zastopowałem nagranie. Ale dobra, widzowie, jak widzicie, taki mamy skład. I jak to wygramy, to chyba już mamy ten srebro 3. Więc mam nadzieję, że będzie, że to dobijemy. Dobra, tu jest ta szelka. Co ona tu w ogóle robi? Pyk, pyk, nie! No czemu ja teraz nie potrafię tak dobrze grać? Dobra, jest, wychodzimy na prowadzenie. Nie wiem, kto to chyba... O, Kolcik, dobra, dobra, tutaj on robi. Pyk, nie, ja nie zużyję tu ulta, albo tu zużyję. Pyk, pyk. No i dobra, dobra, dobra. No i wygrana! Szybko, szybko. I teraz, widzowie, mamy to. Mamy srebro 3. Poza odcinkiem wbiję złoto, ale dobra. Dobiliśmy to. No i teraz rankingowy star drop 100 błyskotek. No ja już, widzowie, wam dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam na jakieś kolejne filmy i cześć. A i zostawcie łapkę w górę.